Siema, jestem Kapity. Następnie chciałem pozdrowić Kamila Games i Wiktora Games, więc dajcie mu suba, bo Wiktor Games robi, e, sorry, Kamil Games robi konkurs. Wiktora Games serdecznie pozdrawiam, Kamilka, Kamil, <laughs> Kamila Games też pozdrawiam, dajcie mu sub, dajcie im suby, błagam. Po prostu dajcie im suby i tyle. E, za trzydzieści minut tylko będzie odcinek, nie wiem, ile będzie trwał, ale parę rundek sobie pogramy oczywiście. Jak wcześniej mule zrobiłem szesnaście rundek pod rząd, tylko były porażki, tutaj ogólnie to były tam reszty to były wygrane. E, mamy dziesięć tysięcy, mamy spory opening. Będziemy mieli spory opening, bo mamy tak. Monety, M Z, duża skrzynka, sto pięćdziesiąt mo, tego, no, punktów, duża skrzynka, dwieście monet, mega skrzynka, sto pięćdziesiąt monet, pięćdziesiąt punktów, sto pięćdziesiąt monet, duża skrzynka, megabox, e, mega skrzynka, sorry, pięć, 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 i zrobię sobie challenge do dziewiętnastego kwietnia, czternaście i pół. A wiecie, dlaczego ja dam radę? Że zostało mi sześć ósmych i tam piątych rank. Dwie postacie to jest tysiąc, więc sobie wyobraźcie, jeśli mi zostanie, jeśli mi zostanie ta, jak ona się nazywa? Ta, e, chwila. Bo co, proszę trzeba nic robić. Nie właśnie. Nie no, dlaczego nie? Nie gadaj. Zmarnowałem ulta, ale ta, ta gra mnie uratowała, bo przypomniałem, że mam dźwięk za głośno. No nie, no serio? No, no nie. No, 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 no ulta zmarnowałem, no, no to nie tam nic. Dobra, nie, ja taki głupi nie będę. U, nie mam go. Tak, idź na to, dobrze. No zostaw mnie, no. Ty brunetko, o. No kurde. Pamiętajcie, chciałem wam jeszcze przypomnieć, że macie i zasubować, bo wtedy ja będę smutny. Bo mi, bo mi kolega mi daje banera. No i co za chwilę. O, no, no, co nie powiem. Zero? Yippee! E, no to dobra, no to subujcie Kamila Games, Wiktora Games i Kamila Games, i Wiktora Games, i Kamila Games, i Wiktora Games i dajcie sobie suba, bo jeden mi robi baner, na drugi robi konkurs, więc no chyba nie, chyba ten sam robi konkurs. Dokładnie nie pamiętam, bo mam, mam pamięć, nie mam dobrą pamięć. Zależy o co, bo jak, jak z czym jeden kanapkę, to ja pamiętam akurat. Nawet jej kanapek nie jadłem, stary też jadłem kanapek. Nie żarem naleśnika. I... i co ja na śniadanie? Eee, eee. Zaraz przypomnę sobie, chwila. Ale fail trochę nie wypał. No kurde, no co to? Jedna zadymę, jolo i no łeb, nie da się grać. Tego solo zaraz będę miał takie ready, zaraz walę ten telefon, kurna, wyleci. Dobra, nieważne, co ja gadam. Dobra, gramy. O kurde, o nagroda. Ja, ta mapa. Dobra, no elo. Ja co ja gadam? A, a nie, a, a co ja na śniadanie jadłem, tak? Co ja na śniadanie? To ja chyba nie, nie, nic nie jadłem na śniadanie. Nie chciało mi się powiedzieć. No. O, dwa kroki! <laughs> O kurde. Tak samo jak z dwoma tarami grałem i oczywiście, no, domyślacie się.
Domyślcie się, żeby... Nie, ten film to gówno. Ja pierdolę, ten film to gówno. Nie, nie gram. Nie, sorry. Nie. Ja mam takie śliskie palce. Ja niedługo zamienię się w Wiktora. Ja, ja, ja nie chcę grać. Kurde, no on ma jakiś śliski. Nie. Jakie mam palce śliskie. To jest śliskie. Ślimaka się jakiegoś zamieniam? No bez kitu, no. Mam takie śliskie palce. Kurde. Dobra. Nie, to jest dziecko. No, gościu. No sorry, panie, i kolejny nie trafi. No nie, to ja... To moja wina. Siema, byku. A i Kopery yt pozdrawiam za to, że się na odwiedziny. Siema, byku. <laughs> Ha, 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 zrolowałem. <laughs> Beka z niego. Taki suba jest raz, bo nawet na to miałem. On zrobił konkurs i da baner. Jeszcze. Będę miał baner. Jestem głąbem, nie umiem go zrobić na telefonie. A komputer zrobił niestety chłopcu się zniszczył. A i Geometry Dash będę nagrywał. Jupi, będzie nowa seria. Jupi, super, bo już dużo dwie osoby mi napisały, czy mam może więcej. Ale w ogóle gość ostatnio miałem gość, pana team do mnie wbił, który ma dwieście trzydzieści tysięcy subów i napi napisał, że ma fajny odcinek. No i bierzemy, no i no, no super. Ja teraz odcinki będę zaraz zmienię, bo będę napisy po angielsku robić, bo mnie ogląda dziesięć Anglików, ale to no to niby niedużo, no ale wiecie, no ale zawsze coś, nie? Więc dajcie mi suba, nie bądźcie tacy jak kaczorki, dajcie mi suby. No i, no i pozdrawiam wszystkich Anglików, wszystkich Indonezjanów, e, Afrykanów, e, Hindusów, Koreańczyków, Japończyków i cały świat. Mnie i was, i dajcie im suby, bo będę za, załamany, bo mi nie da mm, banera i nie zrobi konkursu i Wiktorowi Games i Kamilowi, więc dajcie suba, będę płakał. Trzymajcie się, do następnego odcinka, elo.